Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie kolejne wyzwanie, czyli makijaż w 5 minut. Ostatnio, nie wiem czy pamiętacie, robiłam makijaż w minutę, którym otagowała mnie Karolina ze stylizacji. Zadanie okazało się bardzo trudne i robiąc ten makijaż stwierdziłam, że byłabym w stanie zrobić makijaż w 5 minut, taki pełny makijaż i wyjść tak z domu, bo z tego w minutę nie byłam do końca zadowolona. I zaproponowałam, że zrobię coś takiego. Dość ochoczo przystaliście na tą propozycję, dlatego dzisiaj spróbuję właśnie wykonać taki pełny make-up w 5 minut. 5 minut to nie jest mało, ale nie jest też jakoś wybitnie dużo. Mam nadzieję, że uda mi się nałożyć wszystkie produkty, które codziennie nakładam zazwyczaj na twarz. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że w czasie się zmieszczę, a Wy będziecie się dobrze bawić. Dajcie mi znać, ile zajmuje Wasz codzienny makijaż i czy potraficie go zrobić w 5 minut. Także puszczam tu stoper, żeby wszystko było uczciwie, żebyście widzieli, że faktycznie leci 5 minut. Widzicie? Widzicie. Chyba to widać. Dobra, to zaczynamy, bo to też nie ma się co bawić. Ja to już, słuchajcie, mam wszystkie produkty przygotowane i pootwierane, żeby to mi poszło trochę szybciej. Tak symbolicznie nałożę sobie podkładu, bo coś ostatnio moja buzia jest całkiem przyzwoita. Całkiem przyzwoicie się zachowuje, a miewa różne bardzo okresy. Nałożę sobie też na powieki, wtedy zaoszczędzę czas na bazie pod cienie. A jak sprytnie, o, i wszystko mi poleciało. I teraz będę zbierać z ziemi, przez co znowu będę miała mniej czasu. No ale dobra. Korektor, bo tu mam jakieś kilka niedoskonałości, dosłownie kilka. Ale zawsze coś. Mam nadzieję, że nie będę żałowała tej decyzji z korektorem, żeby się zmieścić. No słuchajcie, ja czasem rano wstaję i faktycznie wykonuję taki makijaż w 5 minut, bo to się nie ma co bawić, idę na uczelnię tam i z powrotem, zawsze liczę, że nikt mnie nie spotka, ale już tu minęła minuta, a ja sobie nawaliłam po prostu tyle korektora, że to jest szok pod oczy. No ale dobra, trochę strasznie jasno, bo nie umiem go rozetrzeć i się boję. Tak, wszystko wcieram po prostu w palce, w ręce. Pudrujemy twarz. Tak. O, coś tu widzę, że źle schowałam sobie, no ale dobra. Najważniejsze dla mnie, już Wam mówiłam, to jest wykonturowana twarz, więc trochę bronzera. Dobra, styknie. Trochę różu.
Też styknie. Ile to tam jest? 2 minuty. Yeah. To jeszcze mam prawie 2 razy tyle, trochę więcej. I coś już tu za długo się bawię z tym różem. Dobra, teraz usta zrobię. Nie wiem, czemu taka kolejność, ale akurat zobaczyłam błyszczyk. Po prostu. Mam całe zęby pomaziane. Dobra, i teraz zrobię powieki. Właśnie te pędzle mi uciekły na ziemię. Dam sobie taką jasny cień na całą powiekę. Tak. Tu se pacnę na łuk brwiowy. Ile to tam jest? 2,5. Okej. Nie jest źle. Nie będzie to jakiś wybitnie staranny makijaż, ale zawsze coś. I nawet sobie położę cień w załamanie. Tym samym pędzlem. Taki brąz, żeby po prostu coś się działo. Ten pędzel jest taki wygodny, bo po prostu można nim wszystko i samo się od razu już rozciera, także nie będę się bawić w rozcieranie. Oj, coś za dużo chyba mi poszło. Dobra, zaraz będę jeszcze rozcierać, jak mi styknie czasu. Ła, pojechałam. Gdzieś pojechałam. Za bardzo. Dobra, to teraz tusz do rzęs, bo ostatnio w makijażu w minutę nie zdążyłam. Ale dzisiaj zdążę. Patrzę, czy wy tam wszystko widzicie, bo ja tu mam lustro i wszystko widzę. Ale czy wy widzicie? Dobra. Tu się tak postaram przy tych rzęsach, słuchajcie. Okej. No to jeszcze sobie tu rozetrę. I jeszcze bym chciała zdążyć jedną rzecz i to są brwi. I jak zdążę, to się będę patrzeć, co sobie brzydko zrobiłam i będę to poprawiać, ale widzę, że chyba nie ma takiej tragedii w tym makijażu aż. A jeszcze mam akurat tą minutę, czyli nie jest źle. Tu sobie zrobię ładne brwi nawet. Nawet. Dobra, nawet mamy tu rozświetlacz przygotowany w razie W, chociaż ja nie zawsze używam, ale palcem sobie machnę, skoro mogę, to sobie zrobię. Dobra, jeszcze mam kilkanaście sekund chyba. To sobie tu rozetrę te cienie, bo coś sobie narobiłam krzywdy strasznej, więc pojadę tu takim jasnym trochę, żeby to rozjaśnić. Okej. I wydaje mi się, że mam coś nie tak z ustami. No trochę.
Wiecie co? Mam 10 sekund i strasznie pomalowane zęby. Sorry, ale musiałam. Okej. O, aż mi się wyłączył stoper, ale jest stop. Minęło 5 minut, ja mam pełny makijaż! Zdążyłam, ale super! Ostatnio byłam taka smutna, jak robiłam na makijaż minutę, że nie zdążyłam. Sami widzieliście, jak mi było przykro i wam było przykro. Trochę mam zbyt żółte światło. Przybliżę wam się tutaj, ściągnę sobie to lusterko. O! No i zobaczcie. Jest oko w dwóch kolorach. Są rzęsy, są brwi. Brwi są trochę krzywe, to już widzę. Usta są. Twarz jest. No słuchajcie, ale radość! Zdążyłam zrobić makijaż w 5 minut i nawet jestem z niego zadowolona. Myślę, że bez problemu mogłabym tak wyjść. Nałożyłam wszystkie produkty, które chciałam. Tutaj tylko bym wychodząc, zamykając drzwi jednocześnie sprawdziła, czy wszystko jest pod kontrolą. No i tak. Tak to się właśnie prezentuje. No te brwi są jakieś takie niemrawe, bo ogólnie wiecie, że ja mam problem z brwiami i tak jak robię codziennie makijaż, to trochę przy nich siedzę i tam sobie dłubię i uzupełniam sobie te braki, bo chcę, żeby one ładnie wyglądały, one naturalnie nie są ładne. No ale jak na takie szybkie, to nawet, nawet. Dajcie znać, czy Wam się podobał taki makijaż i czy Wy potrafiłybyście zrobić makijaż w 5 minut, ale myślę, że to nie jest aż taki duży problem. No i oczywiście taguję wszystkie dziewczyny, które mają ochotę zrobić ten makijaż, a szczególnie nasze makijażystki, żeby sprawdzić, czy dadzą radę właśnie w 5 minut, chociaż na przykład Ewa, makijażystka nasza, dała radę w minutę, dużo, dużo lepiej niż ja, także to jednak jest kwestia wprawy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał i makijaż też Wam się podoba. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.